Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam was na kolejny odcinek serii My Team z N B A dwa K piętnaście. Taką piątką dzisiaj zaatakuję mojego rywala. Diamentowy Damian Lillard, szafirowy Michael Jordan, bohater numer jeden dzisiejszego odcinka, diamentowy Kevin Durant, eh, onyksowy Tim Duncan na czwórce. Wow, po prostu wow, w końcu się na niego skusiłem i szafirowy Hakeem Olajuwon. Będzie się działo, będzie się działo. Jestem, jak widzicie, w czwartej lidze, ale... No właśnie, ale, ale za wygranie czwartej ligi mogę dostać szafirowego Johna Walla i na razie wszystko na to wskazuje, że tą ligę wygram, ponieważ mam sześć zwycięstw z rzędu. Tak jest, po zorganizowaniu sobie szafirowego Michaela Jordana jestem w serii sześciu zwycięstw. Czas na zwycięstwo numer siedem, jeśli to się uda, awansuję do trzeciej ligi, dostanę szafirowego Johna Walla, taki jest skład mojego rywala. Spoko. Do mojego nie ma startu, ale trzeba przyznać, że jest ok. Jest na papierze mega ciężko lepszy skład ze złotych zawodników. Zobaczymy, jak ten gościu gra, bo tu jednak więcej zależy od umiejętności, niekoniecznie od talentu zawodników, chociaż poczekajmy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Zaczynamy od punktów LeBrona Jamesa. Ja wam pokrótce powiem, skąd się wzięła ta seria i skąd właściwie mam te szafirowe karty legend, bo to pewnie też was interesuje. Seria zwycięstw się wzięła od tego, że po prostu zakontraktowałem tego oto pana, czyli Michaela Jordana. Jest on rewelacyjny, jest to najlepsza karta, jaką do tej pory grałem, a to nie jest takie oczywiste, bo jest to wybrakowana niejako wersja Michaela Jordana, bo jest to wersja z jego drugiego roku gry, więc nie jest jeszcze tak dobra jak ten rubinowy Michael Jordan, który potrafi i rzucać trójki, i rzucać z midrange, potrafi ogólnie wszystko. Ten Michael Jordan, okej, zadankuje, potrafi wjechać pod kosz, świetnie broni, świetnie broni, naprawdę. Jeśli tylko wyczuje szansę na przechwyt, Michael Jordan to załatwi i piłka jest nasza, to muszę powiedzieć wam, że to jest rewelacja, tak? Dobrze broniącym zawodnikiem jeszcze nie grałem, chociaż cóż, są tacy zawodnicy, których kryć się po prostu w My Team nie da. Miałem taką sytuację z Chrisem Mullinem szafirowym. Gość rzucił mi ponad trzydzieści punktów tym Chrisem Mullinem. Krył go właśnie ten Michael Jordan, mimo fenomenalnych statystyk defensywnych. No, nie poradził sobie z nim za bardzo. Po prostu gościowi wpadało wszystko. Na szczęście ten mecz udało mi się wygrać dzięki Michaelowi Jordanowi oczywiście, ale z drugiej strony parkietu. Więc to jest ok, ale wracając do tego, że on nie jest idealny, to tak jak mówiłem, słabo rzuca za trzy. Teoretycznie ma słaby midrange, ale tutaj nie dajcie się zwieść pozorom, bo ma fenomenalną animację rzutu. Tak łatwo trafić w excellent, jak właściwie w żadnym innym zawodniku i to podnosi te umiejętności rzucania z midrange jeszcze, jeszcze wyżej dzięki temu, że po prostu łatwo się nim rzuca. Mam wyczuty jumper Jamesa Hardena, mam wyczuty, tak mi się wydaje, jumper Damiana Lillarda, ale to, co Michael Jordan potrafi zrobić, to jest masakra. Ja w ogóle nie musiałem go wyczuwać. Od początku, od samego startu, co nim rzuciłem, to wpadało. Jest jednym słowem niesamowity, mega szybki. Nie potrafię sobie wyobrazić, jak gra jego karta rubinowa, gdy do tego, co już tu jest, do tego repertuaru dorzucimy trójki, dorzucimy mega midrange, bo trzeba przyznać, że ten, mimo tych statystyk, na papierze nie wygląda jakoś specjalnie, ale jest solidny. Nie boję się Jordanem rzucać z pół dystansu, też czasem zdarzyło mi się nim trafić trójkę, więc jest naprawdę mega. Polecam go wszystkim, a jak go zdobyć? Te wszystkie szafirowe postacie, które tutaj się pojawiają, również David Robinson, sporo ich jest, sporo ich jest, naprawdę sporo ich jest, jak ich zdobyłem, już wam opowiadam. Te szafirowe karty dostajemy w nagrodę za skompletowanie kolekcji, ale tutaj Michael Jordan zasadził wsad niesamowity, sześć punktów dopiero, tylko sześć punktów, bo to w jego przypadku jest niewiele, ale zobaczycie, wszystko zobaczycie później. Musimy skompletować kolekcję historycznych graczy z N B A. Jeśli mamy jedną skompletowaną, to w nagrodę dostajemy właśnie szafirową kartę. Za każdą jedną kolekcję jest jakaś szafirowa karta jednego z zawodników z tej kolekcji, z tym, że nie macie się co nastawiać na to, że oni będą jakoś mega lepsi od tych zwykłych złotych kart, bo nie są lepsi. Statystyki mają te same, overall mają ten sam. Jedyne, co różni szafirowe karty od ich podstawowych złotych wersji, tych legend, to jest to, że mają oni więcej tych odznak, tych signature skilli znanych z poprzedniej N B A, to ich tylko wyróżnia. I dlatego też jak zakupiłem Jordana, zwykłego złotego, otrzymałem szafirowego, to tak naprawdę ten złoty Jordan, poza tym, że jest mi potrzebny do kolekcji na diamentowego Allena Iversona, to tak właściwie potrzebny do niczego więcej mi nie jest, bo mam jego właściwie minimalnie lepszą wersję, więc od razu go sprzedałem i tak też za kasę, za jaką sprzedałem Michaela Jordana, kupowałem kolejnych zawodników, kolejne kolekcje i tak dalej, i tak dalej. Zbierałem tylko te szafirowe karty, kilka tych kolekcji, bo już nawet kilkanaście udało mi się zebrać, szafirowe bonusy pozbierałem, a całą resztę po prostu posprzedawałem. Po co to ma leżeć, jak to jest tyle warte, mogę sobie spokojnie kupić kolejnych zawodników i kolejnych i kolejnych. Ale nie jest to niestety niekończące się źródełko i gdzieś ta zabawa musiała się skończyć, ponieważ piętnastoprocentowy podatek, jaki jest ustalony przez dwa K na tym rynku transferowym, by zapobiegać inflacji, różnym takim dziwnym rzeczom, do końca się na tym nie znam, ale tak jest to właśnie zrobione, to przy tych wielkich kwotach za takie karty jak Michael Jordan, za którego dałem bodajże dwieście pięćdziesiąt tysięcy My Team Pointsów, to gdy go sprzedałem za taką samą kwotę, straciłem na tej operacji coś około czterdziestu tysięcy My Team Pointsów, to jeden taki Michael Jordan, do tego dochodzą inni zawodnicy i sami wiecie, jak to wszystko szybko się wykrusza i ten kapitał zmalał do zera. Uzbierałem mniej więcej to, co chciałem. Tych zawodników jest sporo, zobaczycie ich w podsumowaniu tego meczu. Brakuje mi jeszcze szafirowego Shawna Kempa, ale Gary Payton około dwieście tysięcy do kolekcji, do tego Shawn Kemp dwieście tysięcy złotych. Muszę mieć po prostu czterysta tysięcy, trochę ponad pół miliona, by tych zawodników zakupić i dopiero wtedy odebrać Shawna Kempa. Ale z tym na razie jest kłopot, na to trzeba trochę poczekać, ale wszystko w swoim czasie. A my wracamy do tego, co się dzieje w meczu. Otóż na początku wydawało mi się, że mój rywal oddaje słabe rzuty, więc będzie łatwo. Będzie łatwo, bo w takich przypadkach zwykle druga, trzecia kwarta i gość zaczyna pudłować i mecz wygrywa się niemal sam, ale tutaj musiałem się wysilić. W tym momencie prowadzę pięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem, a trzeba przypomnieć, że gość na tą kwartę wychodził z jednopunktowym prowadzeniem, więc już jestem sześć punktów na plusie. Tutaj jest jego kolejna akcja, Kyrie Irving. Ogólnie skład miał dobry. Na tym poziomie już aż tak skład się nie liczy, takie mam wrażenie. Po prostu jak ktoś umie grać, to takim składem sobie spokojnie poradzi. Kontra i taki dziwaczny alley-oop to właściwie miał iść do pola George'a, ale Chris Paul to skończył alley-upem. Czymś w tym rodzaju. No nie zadankował tej piłki. Już jesteśmy w czwartej kwarcie, a wiecie, o co gramy? Gramy o szafirowego Johna Walla, którego upgrade jest niesamowity. Proszę bardzo, LeBron James. pięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu dwóch, także w końcówce zrobił nam się mecz. Dosyć interesujący, ale mamy jedną, jedyną pewną opcję w ataku, to jest Michael Jordan, już sporo punktów na jego koncie, wjeżdżamy na pałę pod kosz, jest on faulowany, a muszę wam powiedzieć, że rzuty wolne ma podobnie dobre jak ten midrange, jak tą animację jumpera, tak samo animacja rzutów wolnych jest po prostu genialna. Spudłowałem nim przez te wszystkie spotkania dwa, może trzy rzuty wolne. Rewelacja. W tym momencie pięćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu pięciu. Widzieliście ten rzut przez ręce, a my gramy dalej na M J-a i teraz faulowany, ale faulowany nie byle jak, bo brutalnie, czyli mamy dwa rzuty wolne i piłka z boku. To jest ta akcja, która może nam dać tą przewagę, jakiej potrzebujemy. osiemdziesiąt cztery rating rzutów wolnych. Widzieliście pierwszy excellent, drugi czyżby podobnie? No nie excellent, ale wszystko siedzi. Jest git. No i jeszcze piłka z boku. Gdyby udało mi się rzucić w tej akcji trójkę, to by była taka akcja, która ustawiłaby ten mecz, ale spokojnie, my zagramy coś innego. M J przy piłce, Lillard, Olajuwon, zagramy tyłem do kosza, rzadko to stosuję. A powinienem wykorzystywać tych wysokich, bo naprawdę mam ich wybitnych. Są punkty, pięć punktów przewagi. Także nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. A wracając jeszcze do tego M J'a, to po prostu on budzi strach w ludziach. To jest Rage Quit Maker. Jak on już zaczyna swoje akcje, te niesamowite wjazdy pod kosz, tutaj nawet podać potrafi. Świetny alley-oop, to po prostu świat się wali. Ludzie rage quitują, starają się go podwajać, a to tylko woda na młyn dla M J'a. On nie ma z tym żadnego problemu, jest rewelacyjny. Każdemu polecam tą kartę. Zastawiajcie domy, mieszkania, samochody, żeby tylko mieć My Team Points, żeby tylko mieć M J'a. Polecam, polecam go serdecznie, gra się nim po prostu rewelacyjnie i widzicie to, widzicie, jak on jest czujny w obronie. Tutaj przechwyt, zakończona kontra, dwadzieścia cztery punkty w tym momencie. Rewelacja, sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć, osiem punktów przewagi na minutę do końca.
To nie może się źle skończyć. Znowu M J, już widzicie strach. Jest podwajany, izolacja. Nie, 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 nie będziemy wjeżdżać pod kosz. Rozegramy to inaczej. K D też był on fire w tym momencie. Ajajaj, to miał być midrange jumper, no ale meczu odwrócić się mojemu rywalowi już nie udało. No i mamy to ósme zwycięstwo w czwartej lidze. Siódme z rzędu. Rewelacja. Powinien być ten bilans dziewięć do jednego, ale już pomińmy to, że w jednym meczu mnie rozłączyło przy prowadzeniu dziesięciopunktowym, ale okej. siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery, jest awans, jest wygrany mecz, jest rewelacyjny występ Michaela Jordana. Jak każdy zresztą w jego wykonaniu. Polecam, polecam wam go serdecznie. dwadzieścia cztery punkty, cztery asysty, jeden przechwyt, jeden blok, dziewięć na dziesięć z gry, sześć na sześć z rzutów wolnych, to o czym wspominałem, zero na jeden za trzy, spróbowałem, nie udało się. Do tego K D dorzucił dwanaście punktów na dosyć dobrej skuteczności, ale bez rewelacji. Podobnie Lillard dziesięć punktów, cztery asysty. LeBron James pięć minut, pięć punktów. O to właśnie chodzi. Tak mają grać moi rezerwowi. Hakeem cztery zbiórki, pięć punktów. Słabo. Tim Duncan Onyksowy siedem zbiórek, chociaż on z reguły zbiera gorzej niż Hakeem i tutaj szczerze przyznam, nie jestem zachwycony tym, jak on gra, ale było ok. W tym meczu akurat było ok. Do tego Kobe Bryant, nie kudłaty, a łysy, stary i zdezelowany. David Robinson, szafirowa jego wersja oczywiście. Tego nie widzieliście, ale już wam mówię, kto tu jeszcze jest szafirowy. Larry Johnson, gwiazda z poprzedniej edycji N B A. Paul George, on szafirowy nie jest, ale może będzie, jest on nagrodą za awans do jednej z lig. Chris Paul jeszcze jest u mnie na ławce. Oscar Robertson, świetny rozgrywający, chociaż ja go osobiście jeszcze nie umiem wykorzystać, mało nim gram, ale zobaczymy, może się nim grać nauczę. I rubinowy Kevin Garnett na koniec, tak to wyglądało, sześćdziesiąt dwa procent z gry, tylko dwadzieścia pięć procent za trzy. No cóż, jak nie ma Jamesa Hardena w pierwszej piątce, to te trójki trochę kuleją, no jednak Jordan trójkami nie grzeszy, więc nie staram się rzucać, no ale za to w farbie robi swoje, trzydzieści sześć punktów z farby. Do tego tylko trzy straty, a spójrzcie, mój rywal miał tylko dwie te straty, więc dbał o tą piłkę, grać potrafił osiemnaście na dziewiętnaście z rzutów wolnych, mój rywal dwanaście na trzynaście. W miarę wyrównany mecz, dość dobry rywal, gdyby tylko dysponował minimalnie lepszym składem, kto wie. Może by ten mecz wyglądał zupełnie inaczej, ale nie będziemy gdybać, chociaż spójrzcie na jego statystykę trójek, rzucił aż dwadzieścia trzy trójki. To jest taki pojedynek gry w farbę i spamowania trójkami. Kto wyszedł z tego pojedynku zwycięsko, doskonale widzieliście. I cóż, ja się cieszę, jest awans do trzeciej ligi, także jesteśmy już na tym punkcie wyjścia, z którego chciałem wyjść w tej N B A. Trzecia liga to jest taki plan optimum i teraz plan na tą N B A-kę, czyli druga liga przed nami, ale przedtem otwórzmy sobie paczkę z szafirowym Johnem Wallem, który zdaniem tutaj występuje w Golden State Warriors. To ciekawe. Tutaj mamy trzy karty, nic ciekawego z tych dwóch złotych kart obok. Szkoda, że tam nie ma zawodników, to by było coś naprawdę fajnego. Jakby byli jeszcze legendarni, szafirowy John Wall wygląda właśnie tak. Ja dziękuję wam za obejrzenie. Widzimy się w trzeciej lidze, a kto wie, może w kolejnym odcinku już uda mi się awansować do drugiej. To by było coś niesamowitego. Sprawdźcie to w kolejnym odcinku, na który was serdecznie zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!